Jesteśmy świadkami katastrofy ekologicznej na Odrze. Jak zareagowałaś, jak się o tym dowiedziałaś?
Wiesz, ja się dowiedziałam w ogóle, bo byłam w Londynie na takim kursie właśnie z doktorem Joe Dispenzą, medytowałam dosyć długo i w ogóle wyłączyłam się, jeśli chodzi o media, w ogóle nie udzielałam się też u siebie tam na Instagramie, miałam taki czas dla siebie i bardzo, bardzo mocno w sobie, taką piękną podróż ten tydzień miałam, więc w ogóle nie patrzyłam, co się dzieje w mediach. Jak wróciłam do Polski, no to było zatrważające. Jak zaczęłam szukać informacji, no to okazuje się rzeczywiście, że to nie jest jakby, to wygląda jak trochę taki zamach, nie? Znaczy to wygląda jakby z różnych miejsc to, co zatruło naszą wodę, naszą Odrę, no to wygląda na coś dziwnego, prawda? I może tutaj ja nie będę się wypowiadała, ale oddam głos specjalistom, którzy rzeczywiście dużo na ten temat się wypowiadają i duży jest znak zapytania i daje nam to do myślenia. No i wiesz, no i trochę serce boli, no trochę bardzo serce boli, nie?
A co ty sądzisz o teoriach spiskowych, które się pojawiają?
Mówisz o tych teoriach, że to co, że to wymyślamy sobie, że to jest zatrute, czy co? A czy to jest ogólny plan,
Nie no, teorie spiskowe, już nie mówię odnośnie o Odrze, nie? Tylko ogólnie, na przykład jak był COVID, to wiesz, to też były teorie spiskowe.
żeby nas troszeczkę podbić? Mhm.
Jak ty na nie reagujesz?
Ja mam też swoją teorię.
Którą zostawię dla siebie, czy dasz nam?
A zostawię ją dla siebie.
Ale odnośnie Odry?
Nie, ogólnie tego, że to jest taki trochę chyba większy plan, nie? Nie tylko Odra i nie tylko o tym mówimy, tylko o innych też krajach, innych plantacjach, innych małych przedsiębiorstwach.
Że to jest plan zniszczenia? I ty masz taką teorię, a dlaczego nie chcesz jej powiedzieć głośno? Boisz się krytyki?
Wiesz co, nie, że boję się krytyki, tylko chciałam zobaczyć, czy to rzeczywiście jest prawda, bo ja nie jestem też fanatykiem i osobą, która będzie wkręcała wszystkim swoje zdanie, więc jakby to jest coś, co czuję i powoli tak trochę wygląda, nie?
Czyli w momencie, kiedy będziesz pewna, to wtedy opowiesz.
Chętnie.
To weź do mnie zadzwoń wtedy, okej?
No dzwonię do ciebie, mam do siebie numer od samego początku.
Mamy, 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 mamy.
Od samego początku.